Jak Ci się podoba na kampie?
Genialnie, wspaniale i śpiewamy, i tańczymy i wszystkim polecam, żeby przyjechali.
Jestem pierwszy raz na kampie, jest bardzo fajnie, mi się bardzo podoba i na pewno przyjadę tu w następnym roku.
Bo jest bardzo fajna atmosfera. No.
Można poznać dużo nowych ludzi.
Trafiła nam się przepiękna pogoda, z czego jesteśmy niezmiernie zadowoleni.
Tak.
I korzystamy w 100%. Nie tylko na basenie, ale również i aktywnie. Wczoraj były warsztaty taneczne.
Codziennie plaża, codziennie no, karaoke, no wszystko jest dobrze.
Jest dużo imprez, jest naprawdę cudownie. I pogoda też nam dopisuje.
O Jezu, no. Miała być dwa razy burza, była tylko raz.
Jestem pierwszy raz na kampie i jest bardzo fajnie. Fajni ludzie i polecam wszystkim, bo jest totalny chill out i relaksik.
Jakbym zachęciła? No powiedziałabym, że mogą spędzić super czas, poznać cudownych ludzi, wiele się nauczyć, dowiedzieć o studiach. No i ogólnie no mi to się bardzo podoba, tyle najbardziej to mi się ludzie podobają, szczerze.
Oczywiście nie zapominajcie też o tym, że poznacie bardziej uczelnię, jak i samorząd studentów UKSW oraz będziecie mieli niezapomniane przeżycia i wspomnienia. Mega super wspomnienia, więc wbijajcie za rok. Woo!
Co było najtrudniejsze w organizacji tego obozu?
No myślę, że głównie tu chodzi o pracę z ludźmi, tak? Mamy różne charaktery, jest dużo zadań, trzeba porozdzielać się tak, aby nikt nie czuł się poszkodowany, a żeby jednocześnie każdy miał jakąś pracę, żeby to nie było na barkach na przykład jednej osoby, <laughs> prawda? Co tutaj jest czasem ciężkie. No ale i tak w sumie na sam koniec jest no, tak, że udaje się to wszystko zorganizować i chyba jest jeden z fajniejszych kampów.
Witajcie moi kochani, jesteśmy właśnie na Campie Zero i za chwilę będzie impreza wesele, w sumie impreza wesele już trwa.
Jak mi się podoba? To jest przepięknie.
Serdecznie zapraszamy, aby razem z nami się weselić.
Camp Zero po prostu jest kwintesencją tego, co jest studenckie. Niezwykła atmosfera, nowe znajomości, przyjaźni, miłości. No po prostu jest cudownie.
Zapraszamy studentów Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego na Camp Zero.
Bardzo Was przepraszam za mój głos, ale niestety wysiłek, <laughs> który wkładamy tutaj w organizację kampa, jest bardzo duży i czasami wymaga sporych poświęceń. Ale wracając, kamp to tak naprawdę jest fantastyczna przygoda, którą możecie zacząć tak naprawdę od kliknięcia myszką na stronie, w której się rejestrujemy, ale nie tylko kamp jest takim wydarzeniem, które pozwala nam się wszystkim razem zintegrować, ale tak naprawdę cały samorząd jest od tego. Myślę, że Camp Zero jest naprawdę pierwszą rzeczą, którą powinniście zrobić, żeby zacząć studia, bo tak naprawdę ludzie, których tu poznajemy i te wszystkie relacje, które się między nami nawiązują, są trwałe, bo już coś tam wiem po 3 kampach, także ja Was z całego serca serdecznie zapraszam i mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłym roku.
Tak się bawi, uksw!